Dobra, kochani, słuchajcie. Jesteśmy na trybunach. Jak widać, mamy butelkę Dafi. No.
Ile dostajesz za reklamę?
A no właśnie, trzeba pogadać z producentem.
Jak grosz za całe wyświetlenie, to nie zarobimy dużo.
Mm. Trzeba wrzucić na YouTube'a z monetyzacją. No. Y, no to ten, <laughs> wracając do rozmowy. To słuchajcie, jak siedzicie z miejsca y, tego gościa, że tak powiem, fana, tak, to nic nie widzicie absolutnie.
To nic nie widzicie.
Ewentualnie tylko pontony, które wjeżdżają, ale jak są akurat w zawody, to pewnie nie wjeżdżają pontony.
Już lepiej tam stać na dole.
No w sumie bez kitu już większy widok, lepszy widok ten na dole jest. Tu jest ta wieża taka, ten sędziowska, co przed chwilą byliśmy. I spójrzcie na te siedzenia. O, to jest...
To nie jest najwygodniejsze.
No to to swoją drogą w ogóle to nawet... No tak średnio, bo nogi, o widzicie, jakby ktoś był, to tu by siedział i tu by miał nogi, a tu już są plecy Adrianka, nie? No to takie, no, ujdzie, ujdzie, ale tak trochę średnio, nie? No, a do tego spójrzcie, jaka dominacja nad mężem. Ja siedzę wyżej. No, bo to jest takie, wiecie, schodkowe, nie? No, także...
Bo tam usiądę i będzie ci.
<laughs> Zaraz tam usiądę. No, a w ogóle to, co jest dla mnie przerażające, to nie wiem, czy widzicie, może nie widzicie, ale to są takie kratki przezroczyste, w sensie, że nie ma nic pod spodem, czyli widzicie jakby ten dół pod wami. Także powiem wam, to nie jest dla osób z lękiem wysokości. Także ja to jestem po prostu bardzo zestresowana i się cykam. No, jak schodziłam z tej wieży, z tej o, to są takie same schody praktycznie. To wam powiem, się trzymałam rur dwoma rękami, w sensie tych obręczy. I po prostu, wiecie, walka o życie. No, ale no tak o, no to jakby całkiem spoko. Byłoby lepiej, jakby widać cokolwiek było. Dobra, zrobię wam to dla was. Wstanę. O, słuchajcie, jak stoicie, wciąż nic nie widzicie. Także nie opłaca się. W ogóle się nie opłaca.
Można wyżej przecież usiąść.
No tak, no.
Tam usiądziesz.
Ale jak jest dużo ludzi i masz na przykład tylko tutaj ten, nie? No to co zrobisz? Nic nie zrobisz. Połowy rzeczy nie widzisz. Także słuchajcie, jakby ktoś się zastanawiał, to się nie opłaca. To już lepiej na dole stać.
Ale widzisz, jak ci leci, tam tu jeszcze leci, tak?
A, no tak, że tutaj blisko leci ten, no skoczek, no dobra.
Może jakiś dupny.
No, no to dobra, no to powiedzmy, że to, to spoko, nie? No, ale no, no dobra, no to to w sumie fajnie, że widać, że skoczy. No. No to nie wiem, ocencie sobie sami.